No i chuj, no i cześć, dostałeś z dwurury. Jebać mnie. No co wychylałeś, to dostałeś, kurwa, jebany pawianie, pacanie. Pac pajacu. A tfu na ciebie. W sensie na siebie. Pierdolę, no nie, nic mi nie idzie już dzisiaj. Wiedziałem, że gościu ma bicie, ale kurwa siedemset trójka stojąca w tamtym miejscu.